Oderne. Mała miejscowość w Beskidzie Niskim w samym sercu Łemkowszczyzny, położona dwadzieścia pięć kilometrów na południe od Gorlic i cztery kilometry od Uścia Gorlickiego. Wieś dzieli się wśród mieszkańców na starą, wschodnią część i nową, zachodnią, która znajduje się po stronie drogi prowadzącej do Kunkowej. Nazwa Odersne jest pierwszą, jaką można napotkać w dokumentach i jest wymieniana jako jeden z terenów należących do Jana Gładysza, który został mu nadany przez Kazimierza Wielkiego w tysiąc trzysta pięćdziesiątym dziewiątym roku. Prawdopodobnie na przełomie szesnastego i siedemnastego wieku powstała w Odernem huta szkła. To na jej potrzeby do prawdopodobnie już istniejącej wsi zostały sprowadzone przez antenatów hrabiów Trzycieskich, Miłkowskich i Stawiarskich pogórzańskie rodziny trudniące się wyrobem szkła pochodzące z Polnej, Stróż, Moszczenicy i Łużnej. Oderne było jednym z ulubionych miejsc właścicielki tych terenów hrabiny Stawiarskiej, która miała dwór w Jedliczach koło Jasła. To jej matka hrabina Miłkowska wybudowała w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym ósmym roku w Odernem kościół rzymskokatolicki pod wezwaniem świętego Stanisława jako wotum za spłacenie wszystkich ciężarów majątkowych. W ostatnim czasie został on rozbudowany, czym zupełnie zachwiano pierwotną, unikalną dla tych terenów architekturę budynku. W tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku dobudowano zakrystię i przedsionek, w dwa tysiące drugim roku przedłużono nawę, dobudowano przedsionek od strony zachodniej i dodano drugą wieżyczkę na sygnaturkę. Obecnie pełni funkcję kościoła filialnego parafii Matki Bożej Nieustającej Pomocy w Uściu Gorlickim. Obok kościoła znajduje się dzwonnica. Teraźniejsze jej usytuowanie różni się od pierwotnego, gdyż znajdowała się ona po przeciwnej stronie i była wykonana z drewna. Przeniesiono ją po drugiej wojnie światowej, podczas której dzwon z dzwonnicy przeleżał w studni.
Nowica. Piękna, zaciszna wieś położona nad potokiem Przysłup u stóp Magury Małastowskiej. Wieś ta istniała już przed tysiąc pięćset dwunastym rokiem. Funkcjonowała pod nazwą Unowica, później była wspominana jako Uniewicze. W tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym roku mieszkało tu około osiemset pięćdziesiąt osób, z czego osiemset trzydzieści było wyznania grecko-katolickiego. Nowica była wsią raczej ubogą. Nieco dziwi fakt, iż wieś ta nie była typowo rolnicza. Mieszkańcy za to trudnili się wytwarzaniem wyrobów drewnianych. Wykorzystywali do tego drewno z własnych lasów. Wyrabiali przedmioty codziennego użytku, takie jak wieszaki do ubrań, fujarki, klamerki do bielizny, tłuczki do ziemniaków, wałki do ciasta, grzybki do cerowania oraz najbardziej znane i wręcz symboliczne łyżki. W górnej części wsi stoi kaplica grecko-katolicka pod wezwaniem Zaśnięcia Najświętszej Marii Panny. Kaplicę zbudowano w tysiąc osiemset osiemdziesiątym dziewiątym roku. Jakiś czas temu została wyremontowana. Budowla jest jednoprzestrzenna, zrębowe ściany oszalowano pionowymi deskami. Dach jest kalenicowy i pokryty blachą. Ważnym dniem dla mieszkańców Nowicy jest dwudziestego ósmego sierpnia. Odbywa się tu znany odpust, na którym gromadzą się grekokatolicy z bliższych i dalszych okolic. Po nabożeństwie święci się zioła, plony, a także wodę. Procesja udaje się nad cudowne źródełko, znajdujące się powyżej zabudowań należących do Stowarzyszenia Młodzieży Grekokatolickiej Sarepta. Źródełko to cembrowana studnia schowana pod daszkiem. Woda ze źródełka ma mieć właściwości lecznicze. W dolnej części wsi Nowica, na wysokiej skarpie nad potokiem Przysłup, wznosi się grecko-katolicka cerkiew pod wezwaniem świętej Paraskewy. Cerkiew jest budowlą trójdzielną, zbudowaną prawdopodobnie w latach tysiąc osiemset czterdziestym drugim do tysiąc osiemset czterdziestego trzeciego. Prezbiterium ma zamknięte trójbocznie, a nawa jest prostokątna i poszerzona. Ładny ikonostas pochodzi z osiemnastego wieku. W prezbiterium jest ołtarz główny również z tego okresu. W nawie znajdziemy ołtarz boczny, późnobarokowy, z ikonami Matki Bożej z Dzieciątkiem i świętego Jana Chrzciciela.
Przy cerkwi jest cmentarz, na którym znajduje się kilka ciekawych nagrobków oraz zrębowy budyneczek dawnej kostnicy. Na chyży znajdującej się obok cerkwi uwidoczniona została działalność Stowarzyszenia Magurycz. Jest to stowarzyszenie zajmujące się ratowaniem przed zniszczeniem zabytków sztuki sepulkralnej, głównie na terenach Łemkowszczyzny i Bojkowszczyzny.